Mam na imię Ania. Mam 34 lata i od kilku lat pracuję jako menedżer produktu w dużej firmie informatycznej. Praca jest naprawdę dobrze płatna, a 2 miesiące temu w końcu zrealizowałam jedno z moich największych marzeń. Kupiłam własny dom. To piękna posiadłość z 4 sypialniami i ogromnym ogrodem. Zakochałam się w niej od momentu, gdy przekroczyłam próg. Przez ostatnie 2 miesiące przeżywałam najlepszy czas w swoim życiu, wybierając meble i projektując każde pomieszczenie dokładnie tak, jak chciałam. Mam rodziców po 60 i młodszą siostrę, Magdę, która ma 31 lat. Nasza dynamika rodzinna zawsze była skomplikowana. Odkąd byłyśmy dziećmi, rodzice konsekwentnie faworyzowali Magdę. W całości opłacili jej studia, wynajęli jej mieszkanie na czas nauki i kilka lat temu wyprawili jej drogie wesele. Ja tymczasem zaczęłam pracować w wieku 16 lat i oszczędzałam każdy grosz, który zarobiłam, aby opłacić własną edukację. Byłam dobra w obsłudze komputerów, więc rozkręciłam mały dodatkowy biznes, naprawiając je i pomagając ludziom z problemami technicznymi. Już wtedy wiedziałam, że będę musiała sama zapłacić za studia, ponieważ moi rodzice nie pomogliby mi z takim wydatkiem. Dlatego, gdy nadszedł czas pójścia na studia, byłam w szoku, kiedy rodzice dali mi 120 tysięcy złotych na czesne. Pokryło to część kosztów, a resztę pokryło moje stypendium. Po ukończeniu studiów w innym mieście na krótko wróciłam do domu, a potem dostałam obecną pracę i wynajęłam mieszkanie. Mieszkałam tam przez lata, co miesiąc oszczędzając na ten dom. Nawet teraz moi rodzice wciąż dają Magdzie pieniądze na czynsz, ponieważ ona i jej mąż najwyraźniej nie radzą sobie sami. Ale starałam się nie myśleć o tych wszystkich rodzinnych dramatach. Byłam zbyt podekscytowana, by pokazać im moje nowe miejsce. W zeszłym tygodniu zaprosiłam rodzinę, żeby po raz pierwszy zobaczyli dom. Rodzice wiedzieli, że go kupiłam, ale nigdy nie byli w środku. Kiedy przyjechali po pracy, byłam tak dumna, mogąc ich oprowadzić. Moi rodzice, Magda i jej mąż, Jacek, weszli przez frontowe drzwi i od razu zauważyłam, jak zmieniają się ich miny. Rozglądali się po salonie, podziwiając nowe meble, drewniane podłogi, duże okna. Magda oddaliła się, by zwiedzić sypialnię, podczas gdy reszta z nas została na dole. Kiedy wróciła, miała dziwny wyraz twarzy. Nie potrzebujesz tych wszystkich pokoi, powiedziała bez ogródek. Mieszkasz sama. Cóż, nie zawsze będę mieszkać sama, odpowiedziałam. Kiedyś wyjdę za mąż, może będę miała dzieci. I zawsze marzyłam o dużym, przestronnym domu. Widziałam na jej twarzy czystą zazdrość. Było oczywiste, że nie cieszy się z mojego sukcesu. Mama podeszła i poklepała Magdę po ramieniu.
Nie martw się, kochanie, wszystko się jakoś ułoży. Co to miało znaczyć? Wkrótce potem wyszli i pomyślałam, że to koniec. Pokazałam im mój dom. Zobaczyli, jak dobrze mi się powodzi. I teraz wszyscy mogliśmy iść dalej. 2 tygodnie później postanowiłam urządzić prawdziwą parapetówkę. Wysłałam zaproszenia do wszystkich moich przyjaciół, kolegów z pracy i krewnych, w tym do rodziców i Magdy. Nadszedł dzień imprezy, a goście zaczęli się pojawiać około 18:00. Przyszli moi współpracownicy, starzy przyjaciele ze studiów, sąsiedzi. Zapowiadał się naprawdę udany wieczór, ale moich rodziców i Magdy nigdzie nie było widać. Około 19:00 dostałam SMS-a od mamy. Tata i ja nie czujemy się dobrze. Mam skoki ciśnienia. Przepraszamy, nie damy rady przyjść. Byłam rozczarowana, ale nie zdziwiona. Moi rodzice nigdy nie byli dobrzy w świętowaniu moich osiągnięć. Impreza trwała w najlepsze, gdy około 20:00 otworzyły się drzwi wejściowe i weszła Magda z Jackiem. Ale tu zaczyna się dziwna część. Niosli walizki. Cześć, powiedziałam, zdezorientowana. Po co wam te bagaże? Magda uśmiechnęła się do mnie, jakby nic niezwykłego się nie działo. Mama powiedziała, że możemy u ciebie zamieszkać. Wprowadzamy się. Gdzie jest najlepsza sypialnia? Będziesz musiała nam ją przygotować. Wpatrywałam się w nią, oniemiała. O czym ty mówisz? Ale Jacek już szedł na górę z ich walizkami. Poszłam za nim, patrząc z przerażeniem, jak wchodzi prosto do mojej głównej sypialni i zaczyna kłaść ich torby. Co ty sobie wyobrażasz, że robisz? Zapytałam. Rozgaszczamy się, powiedziała Magda, pojawiając się za mną. Zaczęła otwierać walizki i wyciągać ubrania. Będziesz musiała wynieść stąd swoje rzeczy. To będzie teraz nasz pokój. Byłam w kompletnym szoku. Moi goście na dole pewnie zastanawiali się, gdzie zniknęłam, ale nie mogłam przetworzyć tego, co się działo. Magda, nie możecie tak po prostu wprowadzić się do mojego domu, nie pytając mnie o zgodę. Mama już to z tobą uzgodniła. Nie, absolutnie tego nie zrobiła. Wróciłam na dół, starając się zachować spokój przed gośćmi. Ludzie wciąż pytali, czy wszystko w porządku, ale ja tylko się uśmiechałam i mówiłam, że tak. Wyszłam na zewnątrz i zadzwoniłam do matki. Telefon dzwonił i dzwonił, ale nie odbierała. 5 minut później dostałam od niej SMS-a. Tylko nie rób sceny. Magdzie ten dom należy się tak samo jak tobie. Będzie u ciebie mieszkać, dopóki nie zaoszczędzą na własne lokum. Przeczytałam wiadomość 3 razy, nie mogąc uwierzyć w to, co widzę. Moja matka uważała, że mojej siostrze należy się mój dom. Dom, na który pracowałam latami. Byłam wściekła, ale miałam dom pełen gości. Nie mogłam teraz wybuchnąć. Wróciłam do środka, przykleiłam uśmiech na twarz i kontynuowałam imprezę. Magda i Jacek zeszli na dół i zachowywali się, jakby nic niezwykłego się nie stało. Rozmawiali z moimi przyjaciółmi i krewnymi, opowiadając wszystkim, jak bardzo są podekscytowani, że będą ze mną mieszkać.
Najgorsze było to, że kiedy ludzie zaczęli komplementować dom, Magda zaczęła przypisywać sobie zasługi za moje wybory dekoracyjne. Ach tak, to ja powiedziałam Ani, żeby kupiła te zasłony, powiedziała do mojej koleżanki z pracy, Sary. A ja wybrałam tę kanapę, powiedziała mojemu sąsiadowi, Tomkowi. Stałam tam tylko, kiwając głową i uśmiechając się, podczas gdy moja siostra przypisywała sobie całą pracę, którą włożyłam w uczynienie tego miejsca moim wymarzonym domem. Ale w środku już planowałam mój następny ruch. Nie było mowy, żebym pozwoliła mojej siostrze i jej mężowi wprowadzić się do mojego domu. Zbyt ciężko na to pracowałam, by pozwolić rodzinie mi to odebrać. Impreza skończyła się około 23:00, a po wyjściu ostatniego gościa poszłam na górę i zastałam Magdę i Jacka całkowicie rozgoszczonych w mojej sypialni. Ich ubrania były w mojej szafie, ich kosmetyki w mojej łazience, a oni zachowywali się, jakby byli właścicielami tego miejsca. Tej nocy ledwo spałam. Ciągle myślałam o tym, jak moja rodzina zawsze traktowała mnie jak obywatela drugiej kategorii, a teraz dosłownie próbowali odebrać mi dom, ale miałam plan. I jutro zamierzałam go wprowadzić w życie. Następnego ranka obudziłam się wcześnie i zastałam Magdę i Jacka w mojej kuchni, pijących kawę, jakby to było ich miejsce. Potrzebujemy kluczy do domu, powiedziała Magda, nawet nie mówiąc dzień dobry. Niedługo oboje wychodzimy do pracy i wrócimy, zanim ty wrócisz do domu. Nie będziemy stać i czekać pod drzwiami. Wrócę wcześniej do domu, żeby was wpuścić, odpowiedziałam. Muszę najpierw dorobić dodatkowe klucze. Magda przewróciła oczami, ale nie naciskała dalej. Skończyli kawę i wyszli do pracy. Gdy tylko ich samochód zniknął z podjazdu, zadzwoniłam do szefa. Cześć, mam pilną sprawę rodzinną, którą muszę się dziś zająć. Czy mogę wziąć dzień na żądanie? Oczywiście, Aniu. Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Zdecydowanie nie było w porządku, ale zaraz miało być. Natychmiast poszłam na górę do mojej głównej sypialni i zaczęłam pakować wszystkie rzeczy Magdy i Jacka z powrotem do ich walizek. Każde ubranie, każdy kosmetyk, wszystko, co rozpakowali poprzedniej nocy, wróciło na swoje miejsce. Potem zadzwoniłam do firmy kurierskiej. Potrzebuję, żebyście odebrali kilka walizek i dostarczyli je pod adres na drugim końcu miasta. Kiedy przyjechał kurier, pomogłam mu załadować wszystkie rzeczy Magdy. Zanim odjechał, przykleiłam do jednej z walizek kartkę. Na kartce było napisane: tylko nie róbcie sceny. Nie pozwolę, żeby w moim domu mieszkały pasożyty. Niech zamieszkają z wami. Pomyślałam, że moi rodzice zrozumieją wiadomość głośno i wyraźnie. Jakąś godzinę później mój telefon zaczął dzwonić bez przerwy. Moi rodzice dzwonili raz za razem, ale nie odbierałam. Potem zaczęły napływać SMS-y. Mama, jak mogłaś być tak okrutna i samolubna? Tata, wyrzuciłaś siostrę na bruk.
Mama. To niedopuszczalne zachowanie ze strony córki. Zignorowałam je wszystkie. Potem zaczęła dzwonić Magda. Kiedy nie odbierałam również jej telefonów, przeszła na SMS-y. Magda, co jest z tobą do cholery? Gdzie są nasze rzeczy? Magda, złamaliśmy umowę najmu, bo mama powiedziała, że możemy u ciebie mieszkać. Teraz nie mamy gdzie iść. Magda, niszczysz nam życie z byle powodu. Na tę ostatnią wiadomość w końcu odpowiedziałam. Możecie zatrzymać się u mamy i taty, dopóki nie znajdziecie nowego mieszkania. Po wysłaniu tego SMS-a zablokowałam wszystkie ich numery telefonów. Miałam dość dramatu i manipulacji. Przez 2 tygodnie moje życie było błogo spokojne. Żadnych niespodziewanych gości, żadnych roszczeniowych członków rodziny zajmujących moją przestrzeń. Nikt nie przypisywał sobie zasług za moją ciężką pracę. Mogłam wreszcie cieszyć się domem, na który tak ciężko pracowałam. Potem dostałam e-mail, który zmroził mi krew w żyłach. Był od prawnika, o którym nigdy nie słyszałam, reprezentującego moich rodziców. W e-mailu napisano, że moi rodzice planują mnie pozwać. Chcieli, żebym albo pozwoliła Magdzie wrócić do mojego domu, albo zaskarżą mnie do sądu i zażądają zwrotu 120 tysięcy złotych, które wydali na moją edukację. Wpatrywałam się w e-mail z niedowierzaniem. Czy moi rodzice naprawdę grozili pozwaniem własnej córki za to, że nie pozwoliła mojej siostrze pasożytować w moim domu? Nie wiedziałam, czy faktycznie mają jakiekolwiek podstawy prawne, by żądać zwrotu tych pieniędzy. Postanowiłam więc zadzwonić do mojej cioci Patrycji. Jest siostrą mojego taty i zawsze była świadoma sytuacji finansowej rodziny. Ciociu Patrycjo, muszę cię o coś zapytać w sprawie pieniędzy, które rodzice dali mi na studia. O co chodzi, kochanie? Czy wiesz, skąd tak naprawdę pochodziły te pieniądze? Nastąpiła chwila ciszy. Ty nie wiesz, Aniu. Te pieniądze pochodziły ze spadku po twojej babci, a nie od twoich rodziców. Poczułam się, jakby ktoś uderzył mnie w brzuch. Co masz na myśli? Kiedy twoja babcia zmarła rok przed twoją maturą, zostawiła swoje oszczędności twoim rodzicom, prosząc ich konkretnie, aby połowę przeznaczyli na twoją edukację, a połowę na edukację Magdy. Mówisz poważnie? Całkowicie poważnie. Twoi rodzice nie wydali własnych pieniędzy na twoje studia. Wydali pieniądze ze spadku po babci, które i tak były przeznaczone dla ciebie. Masz na to jakiś dowód? Właściwie tak. Twój ojciec wysłał mi kopię testamentu babci lata temu. Mogę ci go zaraz wysłać e-mailem. 20 minut później miałam w skrzynce odbiorczej kopię testamentu mojej babci. Wyraźnie stwierdzał, że jej oszczędności powinny być podzielone porówno między fundusze edukacyjne jej dwóch wnuczek. Natychmiast umówiłam się na spotkanie z prawnikiem, aby omówić groźby moich rodziców. Prawnik przejrzał wszystkie dokumenty i roześmiał się, gdy wyjaśniłam sytuację. Twoi rodzice nie mają absolutnie żadnych podstaw, by cię pozwać, powiedział.
Po pierwsze, pieniądze, które ci dali, były tak naprawdę twoim spadkiem. Po drugie, nawet gdyby tak nie było, darowizny na cele edukacyjne od rodziców dla dzieci nie są pożyczkami, które można odwołać. A po trzecie, z pewnością nie mogą zmusić cię do goszczenia siostry, więc nie muszę się tym martwić? W ogóle. Pozwól, że przygotuję pismo z odpowiedzią, wyjaśniające, dlaczego ich żądania nie mają podstaw prawnych. Kilka dni później prawnik wysłał oficjalną odpowiedź do adwokata moich rodziców, w zasadzie informując ich, że nie mają żadnej sprawy i żeby przestali mnie nękać. Nie słyszałam już nic więcej o pozwach po tym. Ale moja rodzina nie skończyła sprawiać mi problemów. 2 miesiące później ciocia Patrycja zadzwoniła z niepokojącymi wieściami. Aniu, muszę ci powiedzieć, co twoi rodzice o tobie opowiadają. Co znowu? Mówią wszystkim w rodzinie, że obiecałaś Magdzie, że może mieszkać w twoim domu, ale potem ich wyrzuciłaś, bo prześladowałaś Jacka, a on cię odrzucił. Prawie upuściłam telefon. Co oni mówią? Twierdzą, że miałaś jakąś niezdrową obsesję na punkcie swojego szwagra i kiedy cię odrzucił, wyrzuciłaś ich w zemście. Zaniemówiłam. Moi własni rodzice rozpowszechniali o mnie kłamstwa, które mogły zniszczyć moją reputację. Ciociu Patrycjo, wiesz, że to nieprawda, prawda? Oczywiście, że wiem, że to nieprawda, ale opowiadają tę historię każdemu, kto chce słuchać. Byłam wściekła. Jedną rzeczą było to, że moja rodzina była roszczeniowa i manipulująca, ale rozpowszechnianie fałszywych plotek o mnie było przekroczeniem granicy, której nie mogłam zignorować. Tego wieczoru wysłałam matce wiadomość na portalu społecznościowym, gdzie inni członkowie rodziny mogli ją zobaczyć. Musisz publicznie odwołać kłamstwa, które o mnie rozpowszechniasz. Jeśli tego nie zrobisz, pozwę cię o zniesławienie. Już skonsultowałam się z prawnikiem, który twierdzi, że to, co robisz, jest nielegalne i może sprowadzić na ciebie poważne kłopoty prawne. Mówiłam to z pełnym przekonaniem. Moja groźba pozwu o zniesławienie musiała dotrzeć do mojej matki, ponieważ kilka dni później ciocia Patrycja zadzwoniła do mnie z nowymi informacjami. Twoja matka zwołała rodzinny obiad. Powiedziała mi, że zebrała wszystkich i przyznała, że zmyśliła tę historię o tobie i Jacku. Powiedziała, że przesadziła i wymyśliła to wszystko, żeby się na tobie zemścić za wyrzucenie Magdy. Poczułam ulgę, ale i obrzydzenie. A co powiedzieli inni? Byli w szoku. Nikt nie mógł uwierzyć, że rozpowszechniałaby takie okropne kłamstwa o własnej córce. Większość rodziny przestała w ogóle rozmawiać z twoimi rodzicami. To było satysfakcjonujące wiedzieć, że kłamstwa moich rodziców obróciły się przeciwko nim, ale było mi też smutno, że do tego doszło. Nigdy nie chciałam być odseparowana od mojej rodziny. Chciałam tylko, żeby szanowali moje granice i przestali traktować mnie jak wycieraczkę.
Następne kilka miesięcy było najspokojniejszymi, jakie miałam od lat. Żadnych rodzinnych dramatów, żadnych roszczeniowych krewnych próbujących wprowadzić się do mojego domu, żadnych kłamstw rozpowszechnianych na mój temat. Mogłam wreszcie skupić się na pracy i cieszyć się domem, na który tak ciężko pracowałam. Moje wyniki w pracy znacznie się poprawiły bez całego tego rodzinnego stresu. Dostałam awans na starszego menedżera produktu i znaczną podwyżkę. Część dodatkowych pieniędzy przeznaczyłam na zagospodarowanie ogrodu i zainstalowanie jacuzzi. Zaczęłam też spotykać się z kimś nowym. Miał na imię Marek i był inżynierem oprogramowania w innej firmie. Kiedy opowiedziałam mu o sytuacji z moją rodziną, był zdumiony. Twoja siostra po prostu się pojawiła i próbowała wprowadzić się do twojego domu bez pytania, z walizkami i wszystkim? A moi rodzice to poparli. To szaleństwo. Nie wyobrażam sobie, żeby moja rodzina zrobiła coś takiego. To otworzyło mi oczy na to, jak dysfunkcyjna jest naprawdę moja rodzina. Marek i ja spotykaliśmy się od około 6 miesięcy, kiedy postanowiłam zorganizować kolejną imprezę, tym razem z okazji moich urodzin. Zaprosiłam przyjaciół, kolegów z pracy i kilku krewnych, którzy wspierali mnie podczas dramatu z rodzicami. Ciocia Patrycja przyszła z kilkoma kuzynami, którzy odezwali się po tym, jak dowiedzieli się, co naprawdę się stało. Bawiliśmy się świetnie i po raz pierwszy w dorosłym życiu poczułam, że mam wybraną rodzinę ludzi, którzy naprawdę mnie szanują i cenią. Podczas imprezy moja kuzynka Kasia wzięła mnie na stronę. Aniu, muszę ci coś powiedzieć o Magdzie i Jacku. Mają problemy finansowe, musieli wynająć naprawdę tanie mieszkanie po tym, jak ich wyrzuciłaś. I podobno oszczędzają na wszystkim. Jedzą zupki chińskie, nie wychodzą, cała ta historia. To nie mój problem. Wiem. I nie mówię, że tak jest. Po prostu pomyślałam, że powinnaś wiedzieć, że twoi rodzice też już im nie pomagają. Naprawdę? Twoja mama powiedziała mojej mamie, że skończyli z ratowaniem Magdy. Powiedzieli, że musi nauczyć się stać na własnych nogach. To było ironiczne, że moi rodzice w końcu nauczyli się stawiać granice Magdzie, ale dopiero po tym, jak ja zostałam zmuszona do postawienia granic im wszystkim. Kilka tygodni później wpadłam na Jacka w sklepie spożywczym. Było niezręcznie, ale on faktycznie przeprosił. Aniu, chcę, żebyś wiedziała, że wprowadzenie się do twojego domu to nie był mój pomysł. Magda nalegała, a twoja mama ją poparła. Od początku uważałem, że to złe. To dlaczego nic nie powiedziałeś? Bo Magda zrobiłaby z mojego życia piekło. Była przekonana, że jesteś jej winna ten dom, ponieważ twoi rodzice zawsze faworyzowali cię mniej. Życie tak nie działa, Jacku. Teraz to wiem.
Radzimy sobie sami tak przy okazji. Było ciężko, ale dajemy radę. Cieszyłam się, słysząc, że układają sobie życie bez prób pasożytowania na innych. W okolicach pierwszej rocznicy kupna domu postanowiłam urządzić kolejną parapetówkę. Tym razem tylko dla siebie, świętując to, jak daleko zaszłam i życie, które sobie zbudowałam. Marek pomógł mi ją zaplanować, a zaprosiliśmy około 30 osób. Mój dom był pełen śmiechu, dobrego jedzenia i ludzi, którym naprawdę na mnie zależało. Rozglądając się po moich przyjaciołach i wybranej rodzinie, zdałam sobie sprawę, o ile szczęśliwsza jestem bez ciągłego dramatu i manipulacji ze strony rodziców i siostry. Straciłam niektóre relacje rodzinne, ale zyskałam spokój ducha i szacunek do samej siebie. Nauczyłam się też ważnej lekcji o granicach. Przez lata pozwalałam mojej rodzinie źle mnie traktować, ponieważ myślałam, że tak właśnie członkowie rodziny powinni robić dla siebie nawzajem. Ale prawdziwa rodzina, czy to biologiczna, czy wybrana, powinna cię podnosić na duchu, a nie ciągnąć w dół. Czasami wciąż zastanawiałam się, czy moi rodzice kiedykolwiek przeproszą, albo czy Magda kiedykolwiek przyzna, jak bardzo się myliła. Ale przestałam na to czekać. Zbudowałam dobre życie bez ich aprobaty i byłam dumna z tego, co osiągnęłam. Moja kariera kwitła. Mój związek z Markiem stawał się poważny. Byłam otoczona ludźmi, którzy mnie szanowali i cenili. Stworzyłam życie, jakiego chciałam. I nie zamierzałam pozwolić, by ktokolwiek mi to ponownie odebrał. Najlepsze było to, że wiedziałam, że jeśli ktoś inny spróbuje mnie wykorzystać, mam teraz siłę i wiedzę, by się bronić. Nauczyłam się, że bycie miłą nie oznacza bycia uległą, a stawianie granic nie jest egoizmem. To było konieczne. Minęły 2 lata, odkąd cała sytuacja z moją rodziną eksplodowała, a moje życie całkowicie się zmieniło. Dom, który na początku był punktem konfliktu, stał się moim azylem i symbolem wszystkiego, co osiągnęłam sama. Marek i ja zaręczyliśmy się 6 miesięcy wcześniej. Oświadczył mi się w ogrodzie tuż obok jacuzzi, które zainstalowałam za pieniądze z awansu. To było idealne, intymne, osobiste i w przestrzeni, którą sama dla siebie stworzyłam. Planowaliśmy mały ślub na następną wiosnę. Tylko bliscy przyjaciele i członkowie rodziny, którzy naprawdę mnie wspierali przez cały ten czas. Bez dramatu, bez roszczeniowych krewnych, tylko ludzie, którym naprawdę na nas zależało. Moja kariera nadal kwitła. Zostałam ponownie awansowana na dyrektora do spraw rozwoju produktu i teraz zarządzałam zespołem 12 osób. Umiejętności, których nauczyłam się, stawiając granice mojej rodzinie, faktycznie uczyniły mnie lepszym liderem w pracy. Byłam bezpośrednia, sprawiedliwa i nie pozwalałam ludziom się wykorzystywać. Mniej więcej raz w miesiącu ciocia Patrycja przekazywała mi nowiny o moich rodzicach i Magdzie.
Wiadomości były zazwyczaj dość przewidywalne. Twoi rodzice wciąż są źli, że większość rodziny się od nich odcięła, powiedziała mi podczas naszej ostatniej rozmowy. Ciągle proszą krewnych, żeby z tobą porozmawiali o pojednaniu. Co im mówisz? Że świetnie sobie radzisz bez ich dramatu i może powinni rozważyć przeprosiny zamiast stawiać żądania. A Magda, ona i Jacek wciąż wynajmują to małe mieszkanie. Wydaje się, że teraz radzą sobie finansowo, ale słyszałam pocztą pantoflową, że jest rozgoryczona, że nie zamieszkała w twoim domu. To było niemal śmieszne, jak Magda wciąż była zła z powodu nieotrzymania czegoś, co nigdy do niej nie należało. Niektórzy ludzie nigdy się nie uczą. W zeszłym miesiącu dostałam niespodziewany telefon od Jacka. Aniu, wiem, że to dziwne, ale chciałem się z tobą skontaktować w pewnej sprawie. Co się dzieje, Jacku? Magda i ja się rozwodzimy. Byłam zaskoczona, ale nie zszokowana. Ich związek zawsze wydawał się zbudowany bardziej na wygodzie niż na prawdziwej zgodności. Przykro mi to słyszeć. Chodzi o to, że podczas naszych rozmów separacyjnych wiele wyszło na jaw na temat tego, co stało się z twoim domem. Magda przyznała, że planowała zostać tam na stałe, a nie tylko do czasu, aż zaoszczędzimy pieniądze. Co masz na myśli? Nigdy nie zamierzała się wyprowadzić. Myślała, że jeśli pozwolisz jej zostać na kilka miesięcy, będzie mogła się zasiedzieć i bardzo utrudnić ci wyrzucenie jej. Twoja mama była w to wszystko wtajemniczona. Zrobiło mi się niedobrze na te słowa. Moja własna rodzina spiskowałaby w zasadzie ukraść mi dom. Jacku, dlaczego mi to teraz mówisz? Bo czuję się okropnie, że się na to zgodziłem. Powinienem był ją powstrzymać, ale byłem zbyt wielkim tchórzem. Zasłużyłaś na lepsze traktowanie ze strony rodziny. Po tym, jak się rozłączyliśmy, usiadłam w salonie, myśląc o tym, jak inaczej mogły potoczyć się sprawy. Gdybym nie wzięła tego dnia wolnego w pracy, by spakować ich rzeczy, gdybym nie postawiła na swoim, mogliby z powodzeniem przejąć mój dom. Kilka tygodni później dostałam list, który prawie wyrzuciłam bez czytania. Był od mojej matki. List miał 3 strony i zaczynał się czymś, co brzmiało jak przeprosiny. Pisała, że źle zrobiła, wspierając plan Magdy, źle, rozpowszechniając o mnie kłamstwa i źle, grożąc mi pozwem. Ale na drugiej stronie stało się jasne, że to nie były prawdziwe przeprosiny. Prosiła mnie, żebym wybaczyła i zapomniała, żebyśmy znów mogli być rodziną. Wspomniała, że ona i mój ojciec starzeją się i chcieliby mieć ze mną relację, zanim będzie za późno. Trzecia strona była gwoździem do trumny. Mimochodem wspomniała, że mają problemy finansowe, odkąd przestali otrzymywać pomoc od krewnych, którzy byli źli z powodu kłamstw, które rozpowszechniali.
Zasugerowała, że może mogłabym im od czasu do czasu pomóc, skoro tak dobrze mi się powodzi. Przeczytałam list dwa razy, a potem włożyłam go do niszczarki. Niektórzy ludzie nigdy się nie zmieniają. Nawet próbując przeprosić, moja matka nie mogła się powstrzymać od próby manipulowania mną i proszenia o pieniądze. Tego wieczoru Marek zastał mnie w ogrodzie, relaksującą się w jacuzzi i patrzącą w gwiazdy. Wszystko w porządku? Wyglądasz dziś na zamyśloną. Moja matka przysłała mi list. Trochę przeprosiny, trochę wzbudzanie poczucia winy, trochę prośba o pieniądze. Rozważasz odpowiedź? Ani przez sekundę. Nauczyłam się, że niektóre relacje są zbyt toksyczne, by je ratować, nawet te rodzinne. Czy kiedykolwiek żałujesz, że zerwałaś z nimi kontakt? Zastanowiłam się nad tym poważnie, zanim odpowiedziałam. Nie, moje życie jest o wiele lepsze bez ich ciągłego dramatu i manipulacji. Jestem szczęśliwsza, odnoszę większe sukcesy i jestem otoczona ludźmi, którym naprawdę na mnie zależy, takimi jak ja, zwłaszcza takimi jak ty. W następnym miesiącu urządziliśmy w domu przyjęcie zaręczynowe. Przyszło około 50 osób, w tym kilku krewnych, którzy zdystansowali się od moich rodziców po poznaniu prawdy o tym, co się stało. Moja kuzynka Kasia wzniosła toast, który wycisnął mi łzy z oczu. Za Anię, która nauczyła nas wszystkich, że rodzina to nie tylko więzy krwi. To ludzie, którzy wspierają twoje marzenia, szanują twoje granice i świętują twoje sukcesy. Zbudowałaś tu coś pięknego i wszyscy jesteśmy dumni, że możemy być częścią twojej wybranej rodziny. Rozglądając się po twarzach ludzi, którym naprawdę na mnie zależało, zdałam sobie sprawę, że zyskałam znacznie więcej niż straciłam. Tak, musiałam zerwać więzi z rodzicami i siostrą, ale nauczyłam się też cenić samą siebie i otaczać się ludźmi, którzy mnie doceniali. Dom pozostał moim ulubionym miejscem na świecie. Każdy pokój odzwierciedlał moją osobowość i wybory. Ogród był idealny do przyjmowania przyjaciół, którzy naprawdę chcieli tam być. A co najważniejsze, był mój, zdobyty dzięki mojej własnej ciężkiej pracy i chroniony moją własną siłą. Nauczyłam się, że stawianie granic nie jest złośliwe ani egoistyczne. Było konieczne dla szacunku do samej siebie i zdrowia psychicznego. Nauczyłam się też, że niektórzy ludzie zawsze będą postrzegać życzliwość jako słabość, a niezależność jako egoizm. Ci ludzie nie zasługiwali na miejsce w moim życiu. Planując ślub i patrząc w przyszłość, czułam wdzięczność za każdą trudną lekcję, której się nauczyłam. Próba wykorzystania mnie przez moją rodzinę ostatecznie uczyniła mnie silniejszą i bardziej pewną siebie. Budowałam życie oparte na wzajemnym szacunku, prawdziwej miłości i zasłużonym sukcesie. I nikt, ani rodzina, ani nikt inny, nigdy więcej mi tego nie odbierze. Koniec historii.